Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na film z cyklu Wybierz kartę. Dziś sprawdzimy sytuację uczuciową tego lata. Zobaczymy, jak to może wyglądać w wakacje. Czy jest szansa na to, że się w kimś zakochasz. Od lewej strony macie trzy talie kart. Talię numer 1, numer 2 i tutaj numer 3. Wybierzcie sobie talię kart, która najbardziej do Was przemawia i zobaczymy, co tutaj według kart może się wydarzyć w te wakacje pod względem uczuciowym. Daję Wam chwileczkę na wybór talii i zaraz będziemy zaczynać czytania. Tak więc teraz możecie wybierać swoją talię kart. Ok, jeżeli już każdy z Was wybrał swoją talię, to najpierw zaczniemy od talii numer 1. Zobaczymy, jak u Was będzie wyglądała sytuacja uczuciowa w wakacje. Jak będzie wyglądała sytuacja uczuciowa w wakacje 2021 roku u osób, które wybrały pierwszą talię kart wakacje w 2021 roku. Sytuacja uczuciowa, jak się potoczy dla osób, które wybrały pierwszą talię kart. Wakacje 2021 roku pod względem uczuciowym. O kochani, u Was powiem tak, no może coś być, może się zdarzyć jakiś romans, z tym, że tutaj karty pokazują, że niestety możecie poczuć się bardzo zranieni, bardzo oszukani. Może być nawet taka sytuacja, że ten cały związek, ta cała relacja może Was przyprawić po prostu o depresję. Jeżeli jesteś osobą, która jest w stałym związku, to przynajmniej według kart nie do końca bym radziła wchodzić właśnie w jakieś takie skrywane relacje, skrywane sytuacje, z tego względu, że właśnie bardzo źle to może się odbić na Twoim takim zdrowiu psychicznym. Możesz czuć się bardzo źle. Możesz dużo, dużo stracić, możesz poczuć, że ktoś naprawdę, ktoś być może kogo kochałeś bądź kochałaś, wsadził Ci nóż w plecy. Tak więc tutaj u osób, które wybrały tą pierwszą talię kart, ja tutaj bym uważała. Jeżeli nawet zechcesz wejść w jakąś taką właśnie cichą relację, cichy romans, to, że tak powiem, Trzymaj się poniekąd na uboczu, miej oczy dookoła głowy, potraktuj to właśnie jako taki wakacyjną miłość, ale taką, która jest, a później, no, że tak powiem, o niej zapominasz, ale też być może nie mów za dużo o sobie, nie dawaj się wykorzystywać, nie dawaj się oszukiwać, bo później to naprawdę może się bardzo ciężko odbić właśnie na Twoim zdrowiu psychicznym. To teraz może sprawdźmy osoby, które wybrały drugą talię kart. Zobaczymy, co tutaj u Was, dla osób, które wybrały drugą talię kart. Życie uczuciowe, wakacje 2021 roku. Jak może wyglądać sytuacja uczuciowa w wakacje 2021 roku u osób, które wybrały drugą talię kart? Sytuacja uczuciowa, wakacje 2021 u osób, które wybrały drugą talię kart. Wakacje, życie uczuciowe, te wakacje dla osób, które wybrały drugą talię kart. Zobaczymy, co tutaj u Was. Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart, tutaj mam wrażenie, że bardziej będą jakieś powroty. Może być taka sytuacja, że powróci do Was ktoś, z kim kiedyś byliście w jakimś związku, a być może do kogo coś czuliście. Tylko tutaj karty bardziej pokazują, że cały czas będziecie się zastanawiać, co tak naprawdę być może czujecie do tej osoby, co tak naprawdę zrobić, jak dalej kontynuować tą znajomość, ale mimo wszystko te karty pokazują ogólne zadowolenie. Może być też taka sytuacja, że na przykład ktoś, z kim byliście już kiedyś w związku, może chcieć Wam coś zaproponować, na przykład w zamian za to, że będziecie się z nim spotykać właśnie. I tu karty pokazują, że możecie się właśnie nad tym zastanawiać. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart, tutaj mogą być powroty dawnej miłości. Może być też tak, że powrócicie w miejsca, które właśnie w pewien sposób były dla Was takimi miejscami, gdzie czuliście się bardzo dobrze, być może w miejsce, gdzie poznaliście kiedyś jakąś taką pierwszą miłość i tam może być taka sytuacja właśnie, że poznacie kogoś, dzięki komu będziecie czuć się dowartościowani. Ktoś, kto może będzie się Wami tak naprawdę interesował, ktoś, kto może Was obdarowywać właśnie jakimiś cennymi prezentami, ktoś, kto może będzie chciał po prostu w Was inwestować. To tyle, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart. To teraz sprawdzimy trzecią talię kart. Zobaczymy, co tutaj u Was karty pokażą. Trzecia talia kart.
Życie uczuciowe w wakacje 2021 roku dla osób, które wybrały trzecią talię kart. Życie uczuciowe w wakacje 2021 roku dla osób, które wybrały trzecią talię kart. Jakie będzie? Życie uczuciowe w wakacje, sytuacja uczuciowa w wakacje dla osób, które wybrały trzecią talię kart. Zobaczymy, co tutaj u Was karty pokażą. Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart, tutaj, kochani, niestety no, karty nie pokazują nikogo konkretnego. Mam wrażenie, że być może zostaliście właśnie bardzo zranieni przez kogoś. Może tak naprawdę przez całe wakacje będziecie czuli się wycofani, może będziecie sprawiać właśnie takie wrażenie osoby trzymającej się na uboczu, być może będziecie sprawiać wrażenie osoby, która właśnie jest bardzo zraniona przez płeć przeciwną. I tutaj karty pokazują, że w dalszym ciągu będziecie się trzymać tego, co właśnie kiedyś sprawiło Wam ból i przez co staliście się właśnie tacy wycofani. Tak więc tutaj jest moja taka rada. Jeżeli masz ochotę na jakiś wakacyjny romans, wakacyjną znajomość, to ta rada od kart dla Ciebie jest taka właśnie, żeby przestać myśleć o tym, co było kiedyś, jak się zostało zranionemu, przestać właśnie być taką osobą, która się trzyma gdzieś tam z boku i być właśnie bardziej taką otwartą osobą. Jeżeli będziesz bardziej otwarty bądź otwarta, wyjdziesz do ludzi, to tutaj karty mogą właśnie pokazywać to, że mimo wszystko jest szansa, że kogoś poznasz, bo tutaj patrząc na to, co wyszło teraz, no to te karty pokazują, no, że nie, no kompletnie nie będzie żadnej miłości, jesteś osobą zranioną, trzymasz się na uboczu i cały czas jesteś tak jakby osobą zamkniętą, nie masz ochoty nikogo poznawać. Tak więc, jeżeli chcesz, żeby Twoja sytuacja wyglądała zupełnie inaczej, tak więc musisz postąpić też zupełnie odwrotnie. Pamiętajcie, że to są karty, tak więc karty nie pokazują tego, co będzie na 100%, a tylko to, co może się wydarzyć. Jeżeli chcesz, żeby było zupełnie inaczej, tak więc tutaj musisz też działać zupełnie inaczej. Bo w przeciwnym razie, no tak jak powiedziałam, osoby, które wybrały trzecią talię kart, no niestety nie mają, że tak powiem, szansy liczyć na jakikolwiek taki poryw serca, jeżeli chodzi o kwestię tego lata, tych wakacji. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze czytanie. Mimo wszystko życzę wszystkim cudownych wakacji pod względem uczuciowym. Dziękuję za dzisiaj i zapraszam na inne filmy. Pa, pa!